To pierdzielnie tu kurna aż w Afganistanie ona.
Witamy wszystkich na kanale Popychacz. Dzisiaj będzie Watermelon Challenge. Dobra, zaczynamy, nie?
No dobra, może wytłumaczmy, o co chodzi w tym challenge'u. Zakładamy gumki, recepturki, żebyście się nie pomylili.
Dawaj, lecisz, lecisz szybciutko.
W taki sposób właśnie. I zakładamy tyle tych gum na arbuza, dopóki arbuz kurwa nie pęknie jak ta gumka recepturka w tym momencie. Ja tak gumy za bardzo...
Jeszcze jakby zakładał tą gumę.
Ja tak za często gumy nie zakładam na swojego arbuza, to nie no. W 2003 u mnie też guma zeszła i dlatego zjawiłem się na tym świecie.
No, ten dużego...
Te kolorowe są bardziej takie.
Jak nie będzie dużego właśnie nacisku w jednym miejscu, to wiesz.
Jak będzie za dużo gum w jednym miejscu, to będzie taki zacisk, że aż krew nie będzie dopływać.
Właśnie o to chodzi.
<laughs>
Do tego dążymy. No.
Po co ci kątem, jak arbuz ci nie stoi?
No.
<laughs> To przy ananasa nie przyprowadziłeś tutaj.
Spokojnie, będzie na kolejnym challenge'u. Na razie się skupmy na jednym.
Tak.
No ja jestem ciekawa, jakby tak ananas wypierdzielił.
Wiesz, on jest węższy trochę, a czym niżej, to on jest grubszy, nie?
Tak.
Ha, wiadomo, o co chodzi, nie?
No.
Mi się wydaje, że on
To jest krew, czy co to jest?
Nie, od arbuza.
Od arbuza myślisz?
No.
To nie wygląda za fajnie.
Ta pozostałości po ostatnim, jak mi nie wyszło.
A
On wybuchł, ale w torbie, nie?
jak w torbie? Wybuch później?
No bo pojechałem po jeszcze więcej gumek, zostawiłem go w torbie, wracam, a arbuz sieknął cały, nie?
<laughs> Ja pierdzielę, no nie gadaj. On jest teraz wam tam taką ciekawostkę.
Coś czy nic?
Ogólnie nasza planeta Ziemia, każdy myśli, że jest okrągła. A właśnie tak się nie dzieje. Ona jest trochę mniejsza na północy i trochę taka...
Taka grubsza na południu. Jest bardziej w kształcie, ale nie arbuza, a gruszki. Czyli dokładnie w takim kształcie, jakim jest teraz nasz arbuz.
O twarz, o kurwa, się wystraszyłem.
Uj, ja już myślałam, że walnął.
Się wystraszyłem. Ja zakładam te mniejsze jeszcze, to wiesz.
A jak kurna zdejmuję swoją bluzę. Ja czułem, że mamy widownię po prawej.
Aha, no. Ty się śmiejesz, jak ja ostatnio filmik nagrywałem, to jeszcze ja miałem widownię.
Tak? Oglądali cię z boku?
Człowieku, co chwilę ktoś przechodził i zagadywał, nie?
A jeden pan idzie i mówi, a jak macie na YouTube?
A ja mówię, jeszcze początkujący kanał, jeszcze mnie tak nie ma.
Tak.
Jeszcze nie jestem taki znany.
Ale...
Wiesz, to Angol, ja mu powiem polską nazwę, to za bardzo i tak chyba nie zrozumie, nie?
No chyba się polskiego nauczy. Na przykład widzicie, taki holenderski to uczy się tylko 20 tysięcy osób się uczy holenderskiego.
A kurwa, ile jeszcze raz? Kurde.
A w ogóle jeszcze jedną anegdotę wam dam. Byłem kiedyś w Wietnamie, w sumie miesiąc temu.
I tam wiesz, jako biała osoba, to łatwo tam z dziewczynami wychodzić, bo tam, wiesz, każdy lubią białego, szczególnie jak masz niebieskie oczy i blond włosy.
Tak jak mieszkasz w Europie i białe lubią czarnego.
Spotkałem raz taką dziewczynę.
Jak w piosence, nie płacę za randki, zarabiam, czy jakoś tak, coś tam, nie pamiętam.
Spotkałem tam taką dziewczynę, nie pamiętam, jak ma na imię.
To mi...
I dobra, pierwsze spotkanie, bla bla bla. I na drugie spotkanie przyszła do mnie.
Może okulary założę.
Taki deszcz był. I ten, prawie tsunami, tajfun. Budynki lecą, kurna. Wyjdziesz na sekundę na dwór, już jesteś mokry.
Tajfun od Byszczaka?
I jesteś mokry i ten. A ona kurna, na drugi koniec miasta jedzie specjalnie do mnie, bo prezent mi tam jakiś kupiła. A ja mówię, kurna, prezent?
Ty czekaj, czy on jest...
Co ty, mrówek szukasz? I ten,
Nie, słucham go.
A co, Artur coś powiedział?
Nie no, nie tyle co powiedział, ale wiesz, będzie słychać, jak będzie puszczał soki.
Tak. No. I byłem tam w tym Wietnamie i ona w ten deszcz jedzie na tym swoim skuterze, bo tam na auto ich nie stać, wiadomo. I kurna cała mokra. Nawet się z nią nie przywitywałem.
Nie przywitałem.
Nie przywitałem się z nią, a ona już cała mokra, co nie? I wchodzi do mnie i mówi, kurna, prezent mam dla ciebie. I daje mi taką torbę, a wiecie, co było w torbie? Bober, kurwa! Serio, bobra mi kupiła. Ja mówię, taka pania zryta. No, a ja mówię, dobra maleńka, wchodź tutaj. Ogrzejesz się w moim domu. Moją koszuleczkę, moje spodenki zakłada. A tam potem patrzę, to już było drugie spotkanie, patrzę, ona kurna telefon odpala, a na tapecie moje zdjęcie z Instagrama. <laughs> Ja myślę, ej, serio, tak sa nie mówiłem. Przez 20 minut patrzyłem się jak ten głupi na sufit, kurna.
Wiesz, co by było gorsze, jakby była z tobą, abyś zobaczył zdjęcie innego na telefonie.
Ta. Ej, w ogóle my się śmiejemy, a gumy już mi brakuje, co nie?
No, zobaczymy, nie?
Znowu będzie kolejnego arbuza trzeba kupić.
Rzucia?
Ja mam trochę gumy w plecaku, ale taką orbit. Do rzucia właśnie.
O kurwa, uważaj!
A!
Weź mnie nie strasz.
Bartek, patrz, jak z niego leci!
Ej, ty, rzeczywiście, leci z niego.
O kurwa.
Pa, ej, czemu takie białe? Czekaj. Te okulary założę.
Dalej, dalej, szybko.
Dobra, ja tutaj popatrzę. Ja tutaj popatrzę z tyłu i upewnię się, że nikt tego arbuza nam nie ukradnie. Z taką obstawą tylko, co nie?
Ty dobra, bo ja się go już powoli boję, nie?
Dobra, dobra, nie zakładaj tą gumę na arbuza i lecimy dalej. Jak to pierdzielnie, to kurna aż w Afganistanie ona.
And I think to myself, what a wonderful world.
The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people.
Ej! Czemu ja dostałem, a ty nie? Co to ma być? Nie wiem, czemu w ogóle kamerę wyłączył. Soki lecą. Idę z tyłu się za tym draniem ukryć. I to jeszcze ja dostaję. Kurna, wszystko mi przypomina mojej ex.
Ej no, zjadło mi się trochę tego. Dobry?
Ej, dobry jest. Ej, dobry arbuz.
Ej, ale aż kawałki na ziemi zostały.
O, mega pychota. Jedzenia nigdy nie marnujemy, drogie dzieci. Pamiętajcie o tym.
Mhm.
Nie róbcie tego w domu. Róbcie najlepiej w parku gdzieś tam.
Najlepiej w parku.
Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, komentarzu i piszcie, co w kolejnym challenge'u. Jesteśmy gotowi.
Ja nie mam nic do dodania.
To żegnamy wszystkich.
To żegnamy, miłego dnia.
Do zobaczenia.